Jest poniedziałek, 2 czerwca 2025 roku. <clears throat> Wybrałem się na spacerek po pracy, po ciężkim dniu dzisiaj w pracy. Niestety, ale trzeba odpocząć psychicznie. Dzisiaj pospaceruję po mojej ulubionej miejscóweczce. Zobaczymy, czy cokolwiek się tutaj pojawiło. Jeszcze w tym roku nie było tu ciekawych efektów. Jeden krasnoborowiczek ceglastopory, ale stwierdziłem, że dzisiaj muszę się tu wybrać, chociaż troszkę pospacerować, bo głowa musi odpocząć, ochłonąć. Dlatego wybrałem się. Zobaczymy, czy uda się cokolwiek tu znaleźć, czy jakieś grzyby się pojawiły. <clears throat> Mówię, do tej pory był jeden krasnoborowiczek, a tak to nic poza tym. Zrobię sobie dzisiaj standardowy spacerek. Zobaczymy. Może z niego wezmę tylko tą dłuższą wersję standardowego, bo są dwa. Krótka i długa. Bez żadnych udziwnień. Zobaczymy. Jak widzicie, ciężko się chodzi, bo las pocięty, ale trzeba i po takim lesie pochodzić. Patrzcie, tutaj pierwsze huby się pojawiły. Widać, że świeżuteńkie, nic starego. Pień drzewa podziobany przez dzięcioły. Także dzięcioły tutaj robotę miały. Fajna pogoda, bo się wiaterek zerwał. Jak jechałem, to było strasznie parno. Mam nadzieję cichą, że spadnie deszcz i pospaceruję troszeczkę w deszczyku. Muszę ochłonąć, więc przydałby się deszczyk. Zobaczymy. Na razie tylko ptaszki pięknie śpiewają i nic poza tym nie widać. Liczę jednak, że chociaż jedna sztuka się trafi.
Ostatnio tu u mnie w okolicy padały deszcze. W tych innych lasach jest sporo przeróżnych grzybów, ale tutaj jest susza. Śniegów nie było. Widać, że liście z zeszłego roku jeszcze leżą. Nie rozłożyły się. Także widać, że zima tu była łagodna. Dziwnie się chodzi po tej miejscówce. Jak wiem, ile zawsze tu było grzybów, a teraz jest taka totalna pustynia. Tu dochodząc czasami, to już miałem pół koszyka. Dzisiaj nie widać nawet jednej sztuki. Liczę, że jak tam niżej zejdę do miejsc, gdzie są bardziej wodniste tereny, to tam się pierwsze jakieś grzybki pojawią. Pewnie niejadalne, ale się pojawią. Tu za kawałek na pewno będą te dziwne grzyby, ale to zaraz wam je pokażę. To jest jedyne miejsce, gdzie spotkałem takie grzyby i nikt mi jeszcze w komentarzach nie opisał, co to takiego może być. Przejdę się najprawdopodobniej dzisiaj też nad Bobrowisko. Zobaczymy tam.
Rozglądam się za tymi dziwnymi grzybami i nie wiem, czy je obszedłem, czy nie, bo ich nie widzę. One gdzieś tutaj były. O, już je widzę. Ale zobaczcie, jak tu jest rozryte przez zwierzęta przy tych pniach. O, tutaj jest jeden z tych grzybów. Reszta, widzę, już jest zniszczona. O, tu przede mną rośnie. Reszta jest tutaj poniszczona przez jakieś dziki albo coś tutaj. Widzę, jest jeden, tam drugi, ale już wyrwane, tylko ten jeden się został. Grzybek. No trudno. Czuję, jak powoli ze mnie schodzi ciśnienie. Jak się uspokajam. Kocham do tego las. Jeszcze się trochę tylko zmęczyć i już będzie pełnia szczęścia. Owadów dużo, mimo wiaterku. Ptaszki pięknie ćwierkają. A to znowu nie dzięcioł. Tam poniżej na pewno by były jakieś grzybki, bo tam jest ten wilgotny teren, ale ja tam nie będę szedł. Pójdę tędy, zobaczymy. Bo tam na pewno by te jakieś niejadalne grzybki się pojawiły. Już kilka razy tam byłem i były. A ja się przejdę tędy i zobaczymy w tych miejscach, czy coś się nie pojawi. Ciemno w lesie się zrobiło. Słońce zaszło. I od razu są efekty. O, zobaczcie, ile tutaj jakichś dziwnych małych grzybków, wroślaczków na tych kłodach.
O, jest pierwszy grzybek jakiś. Już go dojrzałem. O, tutaj rośnie. Także pierwsze coś się już pojawiło. Liczę, że będzie ich ciut więcej i że może pojawią się te odpowiednie grzyby. Teraz udam się nad bobrowisko. Jest tam przede mną. Zobaczymy, czy uda się podejść dzikie kaczuszki, czy może pojawią się inne ptaki. Za pierwszym razem tutaj była kaczka z młodymi. Za drugim razem na kłodzie siedział kaczorek. To liczę, że i dzisiaj coś się może uda nagrać. Dlatego nie wyłączam nagrywania, tylko idę bezpośrednio tam. Wiecie, że staram się wam nagrywać całe takie ujęcia dłuższe, jak jest to możliwe, żebyście widzieli dokładnie i jak się zbiera grzyby, i jak się do nich spaceruje. Nie tylko fragmenty znalezisk i krzyczenia, chociaż pewnie w okresie, jak będzie dużo grzybów, to będą takie też filmy. No, dochodzę do bobrowiska. O, widzę kaczuszkę. Jest, widziałem kaczuszkę. Są młode, już uciekają. Już jest kaczuszka z młodymi. Już tam dochodzę. Poszła w krzaki, ale zaraz powinna przepływać. O, tam jest daleko, daleko. Tam płyną. Nie wiem, czy wy je widzicie. Teraz są tam za gałązką, za krzaczkami. O, teraz tam przepływają. Już są duże w miarę. Popłynęły tam w prawo. Patrzę, czy gdzieś się tam pojawią, czy nie. Bo ja będę się w tamtą stronę udawał, więc z drugiej strony spróbuję je nagrać.
Także dzisiaj jest kaczuszka z młodymi. Ale ciemno naprawdę się zrobiło. Nagle chmury wyszły. Jak wyjeżdżałem z domu, jeszcze było słonecznie. O, jakiś ptaszek. Patrzcie. Wylądował. Nie wiem, co to za ptaszek. O, odleciał. Także na bobrowisku dzisiaj kaczuszka z młodymi. O, odezwały się żabki. Ale śpiewają, ale rechoczą. Tutaj często jak spacerowałem w zeszłym roku, to właśnie tu sporo było krasnoborowików ceglastoporych. Dzisiaj nie widzę nawet jednej sztuki, chociaż staram się rozglądać bacznie. Powiem wam, te muchy strasznie denerwują.
O, tutaj na tym szczycie powoli się do niego zbliżam. Fajny wiaterek jest. Fajnie, mimo tej parnej pogody chłodzi. Dzisiaj jednak chyba będzie standardowa krótka trasa, bo nic nie widać. Liczyłem chociaż na jedną sztukę, a tu naprawdę nic nie widać. Dobra, nie będę już tu dalej szedł. Nie będę szedł w długą trasę, tylko idę w krótką. Na szczyt, zejście i powrót w kierunku samochodu. Nie ma co. Ta miejscówka, oprócz jak widzieliście na początku, nic więcej nie pokazała. I tu odczuwam, chodząc, suszę. Jak są miejsca, gdzie jest fajnie wilgotno, to tu jest sucho bardzo. Po tym filmie najprawdopodobniej będzie przerwa z filmami dotyczącymi grzybów, bo udaję się na zasłużony urlop. O, wezmę tą butelkę, jak już tu jestem.
Także dopiero po urlopie wrócę, więc pewnie następny film będzie w okolicach między 16 a 20. Zobaczymy, kiedy uda mi się nakręcić, wybrać do lasu. Chyba żeby grzyby pojawiły się nad morzem, bo tam się właśnie udaje. Zobaczymy. Może stamtąd nagram albo film o grzybach, albo będą na przykład poszukiwania na plaży. Zobaczymy. Także na czas urlopu będzie chyba inny content. Jak tylko wrócę z urlopu, na pewno wrócę do spacerów po lesie i nagrywania wam tego, co się uda znaleźć. No widzieliście, jest taki spacerek. Ja już kieruję się w stronę samochodu. Mam około kilometra do samochodu, tak mi się wydaje. Więc już samego powrotu wam nie będę nagrywał. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się cieplutko i do następnego filmu. Zobaczcie, zatrzymałem się, bo tam dojrzałem wiewióreczkę. Spróbuję wyjść i delikatnie... O, uciekła, uciekła na drzewko. Już wam ją pokazuję. Jest na drzewku. Teraz poszła z drugiej strony drzewka. O, zeskoczyła i biegnie dalej. Tam pobiegła wiewióreczka. Mam nadzieję, że to ładnie widzieliście. O, skucnęła tam dalej. I znowu coś zajada. Oj, pobiegła dalej. Nie będziemy jej straszyć, ale chciałem wam to nagrać, żebyście widzieli.